Urodziny. W piątek miałem urodziny, powiedział ważny pan w garniturze. I ile teraz masz lat? Zapytała purpurowa sowa ostrożnie. Całe pięć, dumnie odpowiedział Waldek. Teraz nie jestem już Waldkiem, jestem Waldemarem. Dlaczego? Śmiała się purpurowa sowa. Bo jestem dorosły. Mam samochód. Naprawdę duży. Wchodzę do niego nogami. Tam są pedały i kierownica. Siedzę za kierownicą i jadę. Wierzę, odparła sowa chłopcu. Teraz jestem ważnym panem. Jak dorosnę, będę bankierem, tak jak mój tata. Zawsze jem kaszę mannę i szybko rosnę. Świetnie, pochwaliła Waldka purpurowa sowa. A może zaproszę cię do siebie i przewiozę moim nowym samochodem? Oczywiście, chcę, Waldemarze, zgodziła się sowa z uśmiechem. I poszli do Waldka. Jubilat zaprosił purpurową sowę do swojego pokoju. Faktycznie, na środku stał duży czerwony samochód. Waldek wsiadł do niego i zaproponował sowie, żeby usiadła z tyłu. Purpurowa sowa usiadła, a Waldek z dźwiękiem brrm, brrm kierował nią po swoim pokoju. Dziękuję, Waldemarze. Bardzo mi się podobało podróżować z tobą, ale muszę już iść. Inne dzieci na mnie czekają. A miło było jechać z tobą, purpurowa sowo. Zawsze mnie słuchasz i rozumiesz. Razem się bawimy. Przyjedź jeszcze. Kocham cię. Ja też cię kocham, Waldusiu Waldemarze. Na pewno spotkamy się na stronach moich opowieści. Do zobaczenia. Sowa podarowała Waldkowi na urodziny swoją książkę. Siedząc w samochodzie, Waldek patrzył, jak purpurowa sowa odlatuje i machał jej na pożegnanie. Ciąg dalszy nastąpi.